Witam wszystkich w Wilcze Hobby. Po ostatnich testach tak sobie pomyślałem, że w sumie ta wyciągarka była źle testowana. A dodatkowo przyszedł mi pomysł na zblocze, które ma za zadanie zwiększyć moc wyciągarki. Na pierwszy rzut pójdzie przyczepa obciążona prawie 4 kg. Zblocze powoduje to, że wyciągarka pracuje wolniej, a dokładnie może nie pracuje wolniej, ale przedmiot wyciągany porusza się wolniej, ponieważ wydłużamy ilość liny, którą musi ściągnąć wyciągarka. Przy tych 3-4 kg radzi sobie naprawdę nieźle, więc postanowiłem zwiększyć obciążenie. 5 kg, widać już, że samochód próbuje się przesunąć do przyczepy, ale koniec końców rusza przyczepa obciążona. Wygląda to naprawdę fajnie, że ten samochód radzi sobie z 5 kg, więc myślę, że będzie mógł się wyciągać z różnych tarapatów. Jednak przyszło mi do głowy, czy to zblocze jest w ogóle potrzebne, mimo to, że wygląda ekstra. Więc kolejny test będzie z odpiętym zbloczem, a tylko przyczepą. Widać, jak mocno wyginają się kółka przyczepki pod tym obciążeniem, ale również daje radę. Prędkość jest niewiele większa, ale jednak troszeczkę większa. To wszystko. Do zobaczenia.